Dlaczego zostałam farmaceutką? Przede wszystkim dlatego, że w mojej pracy zawsze chciałam mieć bezpośredni kontakt z ludźmi. W tym zawodzie niesamowitą satysfakcję daje mi możliwość niesienia pomocy pacjentom oraz dzielenie się z nimi zdobytą wiedzą. Bardzo lubię z nimi rozmawiać i jednocześnie potrafię ich też słuchać. A tak naprawdę już jako mała dziewczynka marzyłam o pracy w aptece i cieszę się, że udało mi się to marzenie spełnić.
Co najbardziej lubię w pracy farmaceuty? Oprócz chęci i możliwości pomagania naszym pacjentom, od dawna interesowałam się kosmetykami. Uważam, że praca w charakterze farmaceuty umożliwia mi dostęp do szerokiej gamy dermokosmetyków, które są coraz bardziej rozpoznawalne przez naszych pacjentów oraz doceniane przez dermatologów. Bardzo cenię sobie kontakt z naszymi pacjentami, tym chętniej doradzam im wybór odpowiedniego dla nich kosmetyku, służę radą, pomocą i profesjonalną opinią. Myślę, że cechy takie jak wyrozumiałość, cierpliwość, profesjonalizm oraz głęboka i rzetelna wiedza są niezbędne w pracy farmaceuty. Sądzę, że otwarcie na potrzeby naszych pacjentów stanowi istotną rolę w komunikacji między pacjentem a farmaceutą, co zapewnia naszym pacjentom zadowolenie, a nam gwarantuje jakże bezcenną satysfakcję.
Wybrałam pracę w aptece i zawód farmaceutki, ponieważ wychowywałam się wśród starszego pokolenia i od dziecka uczono mnie odpowiedzialności, pomocy ludziom starszym. Farmacja jest profesją, która wymaga dużej cierpliwości wobec osób chorych i potrzebujących szybkiej i fachowej opieki, zwłaszcza w dobie kryzysu służby zdrowia. Wiedza, dobra rada i opieka farmaceutyczna to moim zdaniem podstawa w tym zawodzie. Farmacja zawsze kojarzyła się z rzetelnością, dokładnością i szacunkiem. Praca w aptece daje mi dużą satysfakcję i samorealizację w ciągłym dokształcaniu się. W tej chwili czekam na moment, kiedy zostanę mamą i w szczególności stały się mi bliskie problemy kobiet w ciąży i małych dzieci. Jest mi miło, że swoją wiedzą mogę podzielić się z innymi mamami, tymi już doświadczonymi, ale także i tymi, które tak jak ja czekają na swoją małą pociechę.
Dlaczego zostałam farmaceutką? Zostałam farmaceutką, bo uwielbiam robić leki recepturowe. Już jako małe dziecko przygotowywałam kremy dla mamy, ucierałam, mieszałam je z różnymi składnikami i podziwiałam swoje dzieło. Mieszałam, odważałam, przelewałam, a dziś mogę się czuć spełniona, pracując w aptece i dbając o to, aby pacjenci byli zadowoleni.
Jestem mamą dorastających córek. Wiem, jak ważną rolę stanowi wygląd i dobre samopoczucie w tym wieku. Rozmowa z córkami przybliża mi sprawy związane z wiekiem dojrzewania. Dzięki temu łatwiej jest mi zrozumieć ich potrzeby. Moje doświadczenie przydatne jest w pracy zawodowej, gdzie mogę służyć pomocą ludziom młodszym, a także starszym. Jestem wrażliwa na ludzkie cierpienie. Lubię uśmiechać się do ludzi, bo wiem, że budzi to wzajemną ufność i sympatię do siebie. Wyzwala dobro, które jest w człowieku i sprawia, że świat staje się piękniejszym.
Zawód farmaceuty pozostawał w sferze moich marzeń, odkąd sięgam pamięcią. Bezpośredni kontakt z drugim człowiekiem, możliwość pracy z pacjentem stały się tylko przesłankami, aby to marzenie urzeczywistnić. W czasie studiów, najpierw poprzez działalność w studenckim kole naukowym, a później w realizacji pracy magisterskiej, pracowałam z pacjentami Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej we Wrocławiu oraz ich rodzicami. Wielogodzinne rozmowy, wgłębianie się w historię choroby pacjentów, nie tylko w aspekcie farmakologicznym, ale również, a może przede wszystkim w czysto ludzkim, niesamowicie uwrażliwiają. Stąd tak bliskie są mi bolączki rodziców chorych dzieci, ale również wszystkie inne problemy chorych. I dlatego w mojej pracy podchodzę do każdego z pacjentów naszej apteki z troską i w sposób indywidualny.